Witam serdecznie w Tarocie bez filtra. Dzisiaj robimy coś trochę innego, bo dzisiaj będę czytać głównie z kart Oracle, a karty Tarota klasyczne będą nam klaryfikować, bo dzisiaj zadaję bardzo takie nietypowe pytanie. Pytanie brzmi, co osoba, która zniknęła z Twojego życia, chciała albo chciałaby Ci powiedzieć, ale tego nie robi z jakiegoś powodu, bo albo nie może, albo nie chce, albo, albo jej z nami nie ma, cokolwiek, ok? I ja nie wiem, dla jakiego znaku zodiaku czytam, bo ja dzisiaj losuję, bo jest, jesteśmy przed samą retrogradacją i ja nie będę poniewierać sobą tak jak wczoraj, że ja próbuję iść po kolei od barana do ryb i mi nic nie wychodzi. E, nie będę się frustrować. Jeszcze tylko powiem, jak czytam. Kiedy czytam energię tej osoby, a od tego zacznę i to, czego ona ci nie mówi. Wiecie, jak czyta się energię, tam mogą być jej projekcje, jej kłamstwa nawet, bo jeżeli z sukcesem samą siebie oszukuję, no to ja to też odczytam, ale mogę to odczytać po prostu jako to, co ta osoba sobie wmawia. Więc tarot nam na koniec wszystko będzie klaryfikował. Sorry, muszę się ruszyć trochę, bo aż mi tyłek boli, mimo tego, że mam taką piankową podkładkę. E, no dobra, to losujmy, zobaczmy, dla kogo czytam, bo ja nie wiem jeszcze, dla kogo czytam, ok? Dla kogo czytam? Dla ryb będę teraz czytać. Dobra, no to czytam dla ryb. To ja muszę wyjąć najpierw dużo żółtych kart, bo to one są najbardziej tutaj materiałem takim pronarracyjnym, więc wyjmę ich dużo. Ok. Postaram się z każdego kąta tej torby coś wyjąć, żeby się karty też nie powtarzały. Trochę stąd, trochę stąd. I to jest dla ryb o, o tym, czego ta osoba nie powiedziała. Jeszcze parę. Jeszcze parę gdzieś spod spodu. Dobrze, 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 dobrze. Jedziemy. Ja muszę je trochę poukładać, bo ich jest tutaj dużo, żebym ja to mogła sobie zobaczyć. Hmm. Okej. Okej. Dobrze.
Z tą, rozstanie z tą osobą było zamknięciem jakiegoś cyklu, prawdopodobnie karmicznego. I to było straszne. To jest to, czego ta osoba ci nie mówi, czyli to było straszne dla niej. To, że wyście ją puścili. Ona wam tego nie powie, że dla niej to było straszne. Tutaj są aż dwie karty, które mówią o strachu. Ta osoba się bardzo bała tego, że wy to kończycie. Tu jest napisany znak ognia. Możecie mieć do czynienia, ale nie musicie, z kimś spod znaku baran, strzelec, lew. Um, Okej, to będzie komplement dla kogoś, ale ja to muszę powiedzieć, bo to jest, to jest, to jest po prostu jaśniej się nie da. E, ta osoba uważa, że pod kątem spraw łóżkowych byliście jej najlepszym partnerem, jakiego kiedykolwiek mieli. I są zazdrośni teraz o kogokolwiek, kto będzie z wami. Od razu to mówię. Bardzo, ta osoba jest wręcz podenerwowana myślą o tym, że z tobą może być ktoś inny. A ty się nie oglądasz już. Ty się nie oglądasz. Jesteście w separacji. Rozstaliście się, bo tutaj ktoś coś robił repetytywnie, ktoś coś robił powtarzalnie. Bo tutaj jest napisane raz to błąd, drugi raz i kolejny raz to już jest wybór. Mhm. I ta osoba o tym wiedziała. To mi też mówi o tym, ta osoba mówi, ja wiedziałem, wiedziałam, co ja robię, że ja źle robię. Po prostu pozwoliłem, pozwoliłam się temu dziać. I tu jest jeszcze taka karta, energia nie kłamie, ludzie kłamią. A ryby są bardzo intuicyjnie, intuicyjne, wyście się prawdopodobnie zorientowali, że coś tutaj śmierdzi. I ta osoba w ogóle sama uważa, to jest ciekawe, trochę tutaj jest introspekcji u tej osoby, że wam był detoks potrzebny od niej. Pierwszy raz gdzieś są jakieś ślady prawdziwej introspekcji w tym czytaniu, bo u innych to są totalne bloki. Ta osoba uważa, że wy się od niej uwolniliście, ponieważ ona robiła różne rzeczy za waszymi plecami. To jest jasno powiedziane. Ona się wstydzi. To jest szokujące. Pierwszy raz dzisiaj się ktoś wstydzi. Ta osoba się wstydzi tego, co ona robiła. O kurwa. Przepraszam, ale dla niektórych z was tej osoby już z nami nie ma. To jest dosłownie karta opisująca, jest, że ktoś jest wszechświat, potem jest karta, że, że o umieraniu, a potem jest e, samochód. Dla niektórych z was to może być osoba, która, która po prostu już z nami jej nie ma. A to nie jest dla wszystkich, ale dla kogoś to jest, bo się tutaj pojawiła.
Ta osoba jest nieprzyzwyczajona do tego, że ty nagle masz y, jakieś granice zacząłeś, zaczęłaś stawiać. Y, cokolwiek ta osoba robiła za twoimi plecami, w to byli zamieszani ludzie w liczbie mnogiej, nie jakaś pojedyncza osoba. I ta osoba zgrywała głupka. Ona o tym mówi jasno, że zgrywała głupka chyba jak została złapana. I ona, to jest, słuchajcie, ja się popłaczę chyba zaraz, bo tutaj jest tyle jakiegoś takiego, takiej autorefleksji, której ludzie często chyba za życia nie mają. Tutaj jest takie pogodzenie się z tym wszystkim. Ta osoba jakby mówi, no ja rozumiem, ja zasłużyłem, zasłużyłam sobie na to, bo to, co robiłem, to ta energia do mnie wróciła. Co się tutaj dzieje? Ja pier... To był cykl karmiczny i ta osoba ma świadomość tego. Wie, że była małostkowa w stosunku do ciebie i że się skompromitowała jakoś w twoich oczach i dlatego dostała od ciebie bana. Ja tutaj wyczuwam energię naprawdę kogoś, kto ma emocje, tak jak mówię, ta osoba jest zazdrosna tutaj, bo myśli dużo o tym, kto z tobą jest, czy kto z tobą będzie, bo ona sobie zdaje sprawę z tego, że to, to jakiś szczęściarz będzie, ale ja tutaj wyczuwam bardzo pokory dużo, to chciałam powiedzieć, tego słowa mi brakuje. Tutaj jest dużo póki co, jest tutaj bardzo dużo pokory u tej osoby i to jest wręcz, aż mnie to zszokowało po, po serii dzisiejszych czytań, bo już zrobiłam pięć, że, że taka jest energia, a nie inna. Tak jakby ktoś akceptuje taką kolej rzeczy, że do tej osoby po prostu wróciło to, co ta osoba dawała. Co dalej? Ta osoba uważa, że dla ciebie najlepsze to dopiero się zacznie w życiu i ta osoba y, zdaje sobie sprawę z tego, że ona y, wysysała po prostu z ciebie życie. Wy mogliście mieć dzieci razem, bo tutaj jest karta dzieci. Albo nie, albo ta osoba mówi o tym, że ona, te jej zachowania, że to były jej wzorce z dzieciństwa. I ona to, zaczę- ona to po prostu powielała. I tak była nauczona z domu, że tak się w relacjach człowiek zachowuje, że wszystkiemu umniejsza. Partner mówi o jakichś problemach i tak dalej, to ty wszystko umniejszasz.
Co? Ta, ta osoba uważa, że ona ma jakiś niezakończony biznes tutaj z tobą i że odpowiedzi, na które ty czekasz, do ciebie przyjdą. To jest bardzo jakieś takie yy, yy, mysterious, chciałam powiedzieć, tajemnicze. Tu w ogóle wszystko jest takie tajemnicze w tym czytaniu. Ja naprawdę, ja tak czuję mocną energię tej osoby, jak, jak żadnej innej dzisiaj. Dlaczego ja mam wrażenie, że to jest ktoś bardzo atrakcyjny, nawet nie fizycznie, że to jest interesująca osoba? O, o co chodzi? Teraz tym razem mówi mi znak wodny, czyli skorpion, rak, ryby. Jest więcej w tej historii niż wiesz na ten moment. To była konieczna zmiana. To były ryzykowne zachowania. What the fuck? Ale wiecie co naprawdę, bo czytanie energii to jest, to jest po prostu coś innego. Ja tego nie umiem w słowa ubrać. I ja czułam taki shift, bo czytałam dla lwa i ja nawet tam w tym czytaniu dla lwa poprzednim powiedziałam, że energia tej osoby u lwa, którą ja czytałam, po prostu mnie wkurwiała. Bo to była ta najbardziej irytująca osoba. I ja stąd wiem, że ja naprawdę czytam energię, bo przeskok jest taki, ta osoba emanuje jakąś energią typu zen. Ja nie wiem, czy ona do takiego stanu doszła po tym waszym rozstaniu, ale to jest coś, no, no jestem w szoku. Dobra. Mm. Okej, co tutaj jest? Okej, ta osoba mówi o tym, że ona nie brała twoich w ogóle jakby uczuć pod, pod uwagę, nie w wystarczającym stopniu i że często bywała z tobą nieuczciwa. I na pewno bardzo zazdrosna o ciebie. I ta osoba mówi o tym, że ze względu na traumę, którą przeszła w życiu, miała klapki na oczy. Miała tak zwaną tunnel vision, że ona po prostu nie umiała wyjść z jakichś swoich, yy, poza swoje schematy i często jej zachowania się z tego brały. Hmm. Ale tych rzeczy to nie do końca rozumiem. Hmm.
Ta osoba mówi o tym, że jej się oberwało za to, jak ciebie potraktowała. I że to się zemściło na niej w jakiś też formalny sposób odnośnie jej pracy. Że to wyszło wszystko, cokolwiek ta osoba robiła, jak tutaj było jakieś zdradzanie, to to się rozniosło. Chyba jej opinia na tym ucierpiała. A to, co się u niej dzieje obecnie, ona to opisuje jako mniejsze zło. No bardzo ciekawe. Weźmy parę kart stąd. Ja czuję, że ta osoba siebie tak widzi. Źle o sobie myśli. Skręca tej osobie kiszki na myśl o tym, że możesz być szczęśliwy, szczęśliwa z kimś innym. Ta osoba nawet nie chce o tym myśleć. Ona doskonale wie, że ta relacja się rozpadła przez jej ego. Jego, jej ego. Nawiedza tę osobę to wszystko, co ona zrobiła. Ona bardzo odczuwa mocno skutki tego, tego wszystkiego, tych swoich zachowań. To jest ktoś, kto chciałby ci złożyć jakąś ofertę. To jest ktoś, kto myśli o, o zobaczeniu się z tobą. I to jest karta złej karmy, ale zobaczcie na tą czachę. Czy ja nie mówiłam, że dla, dla niektórych tutaj ta, tej osoby już nie ma z nami. A dla innych, bo tam było, że formalne problemy w pracy, tu są jakieś legalne problemy. Ja rozumiem, ta osoba ma teraz tego typu problemy, ona, ona jest pogodzona ze swoją karmą, to chyba jest spirytualna osoba w ogóle i ona wie, że to, co się u niej dzieje, to jest bezpośredni wynik jej, jej jakichś zachowań, że ona to sama na siebie ściągnęła. Bo, bo ta osoba nie dotrzymała ci jakiejś obietnicy. Ona się czuje kompletnie zniszczona. Kompletnie zniszczona, to zrujnowana. Ta relacja też jest kompletnie zrujnowana. I to jest ktoś, kto bardzo, to, ta osoba o tym ci nie mówi, jak ona to przeżyła. Ona się godzi z tym, że ona sama do tego wszystkiego doprowadziła, ale przeżyła to strasznie. Przy czym ja mówię, wyklaryfikuje nam za chwilę tarot, co z tego jest prawdą, ok? Bo tarot tutaj zaraz wkroczy cały na biało i, i zweryfikuje, bo póki co to aż mnie przytkało, wiecie, z tym czytaniem. Niech przemówi tarot.
Mnie przejdą ciarki zaraz tak, że ja się zacznę telepać. Wypadł głupiec, karta zero, czyli wyzerowanie, zaczynanie od początku i on jest w pozycji horyzontalnej. Słuchajcie, to naprawdę może być ktoś, kogo z nami nie ma. Energia jest nadal, my jesteśmy energią. Ale fizycznie tej osoby może z nami nie być. Inna interpretacja to jest to, że ta osoba jest w konsekwencjach swoich głupich decyzji. Ale to jest, wiecie, to jest tak zwana rączka Boża. To tutaj, ta iskierka. Naprawdę, ja dla niektórych czytam, tej osoby nie ma. Nie ma z nami już. Ona popłynęła w bezpieczne wody. Ta osoba mówi prawdę. Ta osoba ci wyjawiła prawdę. Czyli to jest prawda. Czyli to nie jest jakiś krętacz. Ta osoba owszem manipulowała, jak z tobą była. Była emocjonalnie manipulująca, ona się tutaj zresztą też do tego przyznawała. Nie, tego było trochę mało. Ona mówiła, że robiła rzeczy za twoimi plecami, ale to jest osoba, która manipuluje emocjami. Tego nie powiedziała. Ale wszystko inne, co powiedziała, mówiła prawdę. Wow. Ciarki mam. To jest ktoś, kto próbował, bardzo próbował nie doprowadzić do tego, żeby, żeby taki ból tutaj na ciebie spłynął, bo, bo, bo ciebie też bolało. Ta osoba kompletnie straciła kontrolę nad swoim życiem przez te głupie decyzje. I ta osoba, dla niej, ona jest pogodzona z tym, że twoja odpowiedź na jej głupie decyzje, na jej głupie zachowania, głupie, bo ona sama to tak yy, widzi, że to było adekwatne, że ty po prostu od, odeszłaś, odszedłeś w jakieś miejsce bardziej spokojne. Bardzo jakiś dojrzały człowiek, ale ja mówię, dla niektórych to jest dojrzałość nabyta y, po opuszczeniu tego getta zwanego ziemią. Hmm. Ciekawe, że te karty wypadły odwrócone. Bardzo ciekawe. I to same wręcz jakby wyskoczyły.
Hmm. Oj, u tej osoby jest źle. Oj, tej, u tej osoby jest źle. Po pierwsze, ona jest, naprawdę jest w tym stresie, że ty z kimś nowym będziesz. Ale ona, ta osoba autentycznie to jest ktoś, kto przestał się poruszać w toksycznej energii. Ta osoba przestała to robić. Ona jest uwięziona w swoich własnych decyzjach. I niesie ze sobą jakiś ciężar, prawdopodobnie po prostu wyrzutów sumienia, którego ona nie może odłożyć, tego ciężaru. To jest karta takiej beznadziei po prostu. To jest karta wysokiego niepokoju. Ta osoba się czuje wyizolowana, wyrzucona poza margines i ona jest w rozpaczy nad tą relacją, nad tym, że to było, że musiała to puścić. Rety, coś jeszcze? O matko, ja, ja nie wytrzymię. Nie wytrzymię. Słuchajcie. Ta karta nie oznacza dosłownie śmierci, ale naprawdę to jest chyba kolejny raz takie przypomnienie dla niektórych, to naprawdę to jest to. A to jest karta często też reprezentująca zaświaty, podświadomość i tak dalej. Bez komentarza, kurwa. To jest, to jest spooky. Powinnam w Halloween takie czytanie zrobić. Um, wiecie co? Ta osoba ma świadomość tego, że ona, ona sama siebie wymanewrowała. To jest to, jak ciebie ta osoba widzi. To już bardziej skomplementować się nie da. Ta karta znowu przypomina mi o tym, że to, co ta osoba powiedziała. W łóżku tutaj ktoś nie miał sobie <laughs> równych. No ewidentnie yy, no jesteś królową buław, no. I tak cię ta osoba widziała. To jest... Yy, Cesarzowa zawiera w sobie wszystkie królowe. To jest najwyższej klasy komplement. Ta osoba naprawdę ciebie tak widziała i ta osoba mówi o tym, a zainwestowałem tak źle, za, ja, ja podążyłem za jakimiś po prostu niskowibracyjnymi rzeczami, za jakimiś niskimi pobudkami i cała praca włożona w ten związek zaprzepaścił te, te siedem monet, tą całą, po prostu kretyństwo. Manifestowanie, kiedy manifestujesz z pobudek y, niskich, to wymanifestujesz sobie taką właśnie katastrofę. To było piękno, straszne czytanie. Ja mam wrażenie, że ta, ta osoba naprawdę ciebie kochała.
I ta osoba ją nauczyła. Ta sytuacja, ta osoba, tę osobę ta sytuacja czegoś nauczyła. Ale dla niektórych, to powiedziałam, to przyszło wraz z opuszczeniem tego padołu łez. No ciarki po prostu. Ale pięknie ktoś o tobie myśli. I to jest chyba taka wiadomość dla ciebie, tak jakby ci ta osoba chciała powiedzieć, ten twój ból i mój ból raczej nie poszedł na marne, bo ja już się tak nie zachowam. Ja już czegoś takiego nie zrobię. Lekcja została wyciągnięta. Szkoda, że twoim kosztem. Ta osoba naprawdę żałuje tego, że jej lekcja odbyła się twoim kosztem. Naprawdę tego żałuje. Wow. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że komuś to pomogło, że to zarezonowało i znalazło te osoby, które miało znaleźć. Pamiętajcie o tym, że to nie jest tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy mają słońce w rybach czy ascendant w rybach. To może być też tak zwana North Node, to może, czyli ta północna gwiazda chyba. To może być Wenus, to może być nawet Saturn, to może być Księżyc w rybach. No, mam nadzieję, że kogo miało znaleźć, tego znalazło. Dziękuję Wam i w ogóle ja się sama cieszę, że takie czytanie mogłam mieć. Wow. No, niesamowita sprawa. Dzięki.